Witajcie kochani, dzisiaj czwartek, tak jak ostatnio powiedziałem, czwartki z miłosierdziem. I tak jak też y, chciałbym, aby właśnie w te czwartki co jakiś czas czytał jakieś fragmenty z dzienniczka siostry Faustyny. Y, chciałbym, aby one nie były tylko monotematyczne, o jednym temacie. Ostatnio pis- y, czytałem odnośnie koronki do Bożego Miłosierdzia, teraz też troszeczkę przeczytam, później jakoś zmienię na trochę inny temat, ale cały czas w tym kluczu miłosierdzia Bożego. Więc zaczynajmy. Ci, którzy właśnie mają dzienniczek, czyli czy tak jak wspomniałem ostatnio, ściągli sobie aplikację na komórkę, dzienniczek Faustyny, dlatego będę oprócz czytania yy, dawał właśnie numery wersetów, tak, o Bożym Miłosierdziu. No teraz ciąg dalszy odnośnie koronki do Miłosierdzia Bożego, bo to jest tak wielka łaska, taka wielka siła modlitwy. Yy, I dlatego zachęcam was właśnie w takim, jeden z numerów, które właśnie teraz będę czytał, sześćset osiemdziesiąt siedem. W pewnej chwili, kiedy przychodziłam korytarzem do kuchni, usłyszałam w duszy te słowa. Odmawiaj nieustannie tę koronkę, której cię nauczyłem. Ktokolwiek będzie ją odprawiał, dostąpi wielkiego miłosierdzia w godzinę śmierci. Kapłani będą podawać grzesznikom jako ostatnią deskę ratunku, chociaż byłby grzesznik najzatwardzialszy. Jeżeli raz tylko zmówi tę koronkę, dostąpi łaski z nieskończonego miłosierdzia mojego. Pragnę, aby poznał świat całe miłosierdzie moje. Niepojętych łask pragnę udzielać duszom, które ufają mojemu miłosierdziu. I powiem wam, że to jest właśnie niesamowite, że to jest już widzialne to, co Pan Jezus objawił w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, trochę wcześniej, trochę później. I powiem wam, że naprawdę nawet na Islandii jak byłem, to widziałem w katedrze, głównym kościele w Reykjaviku, no obraz Jezu ufam Tobie. To jest po prostu, jak widzę, mam kontakt z niektórymi misjonarzami na świecie, no naprawdę łaska Boża tak zadziałała, że ten obraz miłosiernego Jezusa jest właśnie rozpowszechniony po całym świecie i właśnie ta koronka przetłumaczona na wiele języków. Dzienniczek siostry Faustyny, sam dzienniczek jest jedną z najwięcej właśnie kopiowalnych książek, to znaczy właśnie w różnych innych językach. Przepraszam wam za pomyłkę. No i właśnie to jest piękne, że to miłosierdzie Boże jest rozpowszechnione na całym świecie. I właśnie tak, kolejny właśnie z takich fragmentów w dzienniczku numer siedemset pięćdziesiąt cztery. Obietnica Pana Jezusa. Dusze, które odmawiać będą tę koronkę, miłosierdzie moje ogarnie je w życiu, a szczególnie w śmierci godzinie. No wiecie, no te właśnie obietnice Jezusa są takie piękne, takie wzruszające, takie budujące. Czasami właśnie jak rozmawiałem z niektórymi ludźmi, to tak mówią, a to miłosierdzie Boże to chyba jest za duże. No przecież Bóg jest nieskończony, więc w swojej miłości i miłosierdziu też jest nieskończony. Oczywiście trzeba dobrze też zrozumieć, nie, nie mówić, nie przeciwstawiać pomiędzy Bogiem miłosierdzia, a Bogiem, który jest jakiś y, surowy, który karze za każdy grzech. Oczywiście Bóg w swojej dobroci nieskończonej pragnie nas, naszego zbawienia, ale to nie jest y, y, przeciwstawienie z Bogiem, który jest sprawiedliwy. Tak jak święty Jan Paweł drugi w swojej encyklice o miłosierdziu właśnie tak pięknie napisał, teraz nie pamiętam dokładnie słów, ale właśnie chodziło mu o to, że właśnie te miłosierdzie wypływa ze sprawiedliwości, a sprawiedliwość z miłosierdzia Bożego. No i jeszcze jeden fragment chciałem dzisiaj wam przytoczyć, osiemset jedenasty numer. Kiedy weszłam do swej samotni, usłyszałam te słowa. Każdą duszę bronię w godzinę śmierci jako swej chwały, która odmawiać będzie tę koronkę. Albo przy konającym inni odmówią, jednak odpustu tego samego dostąpią. Kiedy przy konającym odmawiają tę koronkę, uśmierza się gniew Boży, a miłosierdzie niezgłębione ogarnia duszę i poruszają się wnętrzności miłosierdzia mojego dla bolesnej męki Syna mojego. Miłosierdzie Boże jest tak niezgłębione, jest takie wspaniałe, że polecam was, naprawdę polecam, jak ktoś lubi czytać, to właśnie tą właśnie yy, dzienniczek siostry Faustyny, czytać sobie parę stron dziennie, jak ktoś ma większe zacięcie, no to tym bardziej. Jest bardzo dużo y, słów y, Pana Jezusa, który objawiał się świętej siostrze Faustynie. To jest oczywiście objawienie prywatne, ale potwierdzone przez Kościół, więc y, warto z tym się zapoznać. Tak jak powiedziałem, z aplikacji. Ja też korzystam z aplikacji na komórce i tak po parę wersetów sobie czytam codziennie. To jest takie budujące. No i wszystkiego dobrego wam życzę, wszystkiego Bożego. Niech miłosierdzie Boże nad nami króluje. Amen.